Cześć, tu Weronika, a dzisiaj zrecenzuję Wam Szkarłatny welon autorstwa Shelby Mahurin. Zobaczcie, Silver dzisiaj do nas przyszła. Ogólnie panuje taka niepisana zasada, że kto siedzi na tym fotelu, <laughs> musi miziać Silwunię. Przychodzę dzisiaj do Was z książką, na którą czekałam chyba od początku tego roku. Jest to spin-off trylogii Gołąb i Wąż, którą Wam zrecenzowałam całą na kanale i o której do tej pory bardzo ciepło myślę. Można powiedzieć nawet, że pokochałam tych wszystkich bohaterów i naprawdę bardzo się ucieszyłam, że oni wszyscy wrócą. Chociaż z drugiej strony opis książki y, obiecywał nam y, zupełnie coś innego niż mieliśmy y, do czynienia y, poprzednim razem i przez to ja jeszcze bardziej nie mogłam się doczekać. Celię Tremblay poznaliśmy na początku w trylogii właśnie Gołąb i Wąż jako dziewczynę, y, która była za zauroczona Reedem, zanim ten został jeszcze mężem Lou, a skończyło tak, że bardzo przyczyniła się do śmierci Morgane Leblanc. I właśnie przez ten czyn, jak już ta y, cała wojna dobiegła końca, to została ona pierwszą i jedyną do tej pory kobietą, y, która została łowczynią. Co bardzo się nie podoba niektórym łowcom, chociaż uważam osobiście, że łowcy mają teraz bardzo y, ułatwione zadanie, ponieważ po pierwsze odeszły im czarownice. No bo y, Lou teraz rządzi Dame Blanche, Coco rządzi Dame Rouge, przez co i na ulicach, no i między tymi klanami czarownic panuje spokój. Do rzeczy. Przywódcą y, łowców jest teraz Jean-Luc i on jest też narzeczonym Celii, co nie jest zbyt dobre, przynajmniej dla niej. Bo Jean-Luc oczywiście kocha swoją narzeczoną i chce dla niej jak najlepiej, jednak no, jest również jej dowódcą. Do tego momentu, że w pewnym momencie przestałem się dziwić, że inni łowcy ją nie lubią i że to już dawno przestało chodzić o jej płeć, ponieważ Jean-Luc ją bardzo faworyzuje, z całych sił się stara, żeby ona się nie upokorzyła przed innymi łowcami, przez co no, zazwyczaj wychodzi jeszcze gorzej. Nie potrafi zakwestionować żadnego jej pomysłu, mimo że istnieją szybsze, rozwiązania, poradzenia sobie z danym problemem. A w sumie to najbardziej by mu się podobało, gdyby Celia siedziała w bibliotece i katalogowała zbiory. Co oczywiście nie podoba się naszej głównej bohaterce, ponieważ ona by chciała robić wszystko to, co robią inni łowcy. Przecież ona nie może ćwiczyć walki z innymi łowcami, no dla mnie to jest jakaś paranoja. Tym bardziej, że bycie łowcą w dużej części na tym polega. Żeby umieć, nie wiem, pokonać jakiegoś wilkołaka czy podobną jemu istotę. Czara goryczy przelewa się w momencie, gdy Jean-Luc zaczyna mieć przed Celią jakieś sekrety. I jak ona pyta, o co chodzi, to on w kółko powtarza, że to jej nie dotyczy. Nawet już, gdy ona sama znajduje te zwłoki opróżnione z krwi, to nasz kapitan nawet wtedy jej nie chce dopuścić do tego śledztwa. No i co, kłócą się, Celia wybiega, no i tak się składa, że zostaje ona porwana na tajemniczą wyspę wampirów, na której rządzi król Michał. W książce jest takie stwierdzenie, że Jean-Luc traktuje Celię, jakby była ze szkła, a mi się bardzo podobało, jak nasza główna bohaterka się sprzeciwiała temu wszystkiemu. Aż parę razy miałam ochotę krzyknąć "You go girl". Bardzo się cieszę, że yy, mogłam poznać Celię właśnie z takiej strony, ponieważ momentami potrafiłam się nawet z nią utożsamić. I żeby nie było, w książce pojawiają się również Lou Reed, Coco i Bo, więc nie martwcie się, chociaż no z oczywistych względów ich rola nie jest już aż tak duża. Musicie też wiedzieć, że w tej książce znajduje się takich dwieście stron, które są takie bardziej opisowe, które y, przedstawiają jakieś zasady, jakie panują na tej wyspie wampirów, jakieś takie drobne backstory y, tych bohaterów, którzy są nowi i których dopiero poznajemy. I muszę Wam przyznać, że strasznie się wtedy wynudziłam. Aż byłam przerażona, że książka zostanie utrzymana w takim tonie już do końca. Ale na szczęście po prostu trzeba to było przeczekać. Bardzo się zastanawiałam, w jaki sposób zostaną tutaj wprowadzone wampiry, ponieważ w Gołębiu i Wężu raczej nie było o nich mowy. No ale w ogólnym rozrachunku to wyszło to dość zgrabnie. No i podczas y, czytania y, wyczułam tutaj trochę takie tropy y, z romantasy. Chociaż od razu mówię, to nie jest romantasy samo w sobie, chociażby dlatego, że brakuje tutaj takich spicy scen, ale trochę motywów z tego gatunku wyłapałam. Ale czy to dobrze, czy to źle, musicie zdecydować sami. Albo ja już po prostu za dużo romantasy czytam i po prostu widzę romantasy wszędzie tam, gdzie go nie ma. Ja sama niestety mam ogromną słabość do tego gatunku. Wiem, że on nie jest za bardzo ambitny, ale no nie moja wina, że te książki aż tak mi wchodzą. No a na samym końcu muszę Wam powiedzieć, że ta książka mnie bardzo poruszyła. I chociażby za samo to poruszenie muszę Wam ją zwyczajnie polecić. No i co tymczasem to by było na tyle. Następny film to już będzie podsumowanie roku i postaram się z tym wyrobić w ciągu miesiąca, ale jeszcze czekam na jedną książkę, którą chciałabym wziąć pod uwagę. No a tymczasem to by było na tyle. Trzymajcie się, na razie.